Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Gdy wszyscy pełni byli podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi, tak że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowo Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Gdy czytam te dzisiejsze słowa perykopy ewangelicznej zawartej w Testamencie Miłości świętego Łukasza, to od razu, wprost chcę wrócić do dwudziestej czwartej niedzieli zwykłej sprzed dwóch tygodni. Pozwolę sobie przypomnieć chociaż jedną szczególną kwestię, która bardzo w mojej ocenie utożsamia rzeczywistość płynącą z dzisiejszej Ewangelii. Mianowicie Jezus, który udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową, zapytał w drodze swoich uczniów, jak pamiętamy, za kogo oni go uważają. I wtedy oczywiście padały różne pyta- odpowiedzi, przepraszam, na to pytanie, a zwłaszcza ta jedna, szczególna, wypowiedziana pod natchnieniem Ducha Świętego, że tak się wyrażę, przypadła Panu Jezusowi do gustu, ponieważ była prawdą szczególną. Otóż święty Piotr, jak pamiętamy, powiedział, oczywiście w odpowiedzi: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
I po tym fakcie, po tym bardzo ważnym wypowiedzeniu tej prawdy o Chrystusie Jezusie, za chwilę boski mistrz otwiera swe serce na głębszą prawdę, której już nie ukrywa przed swoimi uczniami i wspomina, że przecież będzie musiał wiele wycierpieć, że będzie odrzucony przez serce kapłanów, starszych, uczonych w piśmie, że przecież zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. I teraz szczególny, chyba najbardziej taki potencjalnie wyrazisty moment. Piotr tego nie może znieść. On to odrzuca. No jak, zaraz, chwilę. To ja tutaj w geście wielkiego uniesienia, tchnieniem Ducha Świętego wyrażam tak ważne rzeczy, na których buduję swoje królestwo, te ziemskie, a ty mówisz, że to wszystko ulegnie rozpadowi. Okej, potem zmartwychwstaniesz, ale jak? To nie będzie zwycięstwa? Nie będzie nieustannego hosanna? I wtedy Piotr mówi, yy, przepraszam, Jezus mówi bardzo ważne słowa, biorąc go na bok. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Doczytałem się u jednego z moich ulubionych ojców dominikanów, że to jest niedokładny przekaz, że tutaj język polski dość surowo potraktował swoim zapisem Piotra. Dlaczego wiążę te dwie perykopy ze sobą? Bo zauważmy, że w dzisiejszej perykopie Łukaszowej jest analogicznie. Gdy wszyscy pełni byli podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On ten moment wykorzystuje. Pełen aplauzu, zadowolenia tłumów z posługi Chrystusa Pana i mówi o tym, co przyjdzie za chwilę na Niego, również na nich. I spotyka się z tym samym, bo przecież czytamy w relacji Łukaszowej, lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia, bo ono było zakryte przed nimi. Analogia do Piotra. I tak naprawdę ta dzisiejsza, bracia moi, Ewangelia, perykopa ewangeliczna mówi o nas. O zalęknionych, z tej małej trzódki się wywodzących, którzy tak naprawdę nie rozumieją tego, co ma w przesłaniu Chrystus Pan, boski Mistrz do nas, bracia. Co tam w tym swoim pełnym miłości, bez miaru miłości sercu skrywa. Dla nas jako wspólnoty i dla każdego z nas z osobna.
I być może, bo dzisiaj tak odebrałem pewną rozmowę, być może błędnie, aby tak było, że ta trwoga gdzieś w nas jest, bo sam też ją czuję. Ja nie mogę udawać, że odważnie patrzę na rzeczywistość współczesnego Kościoła, nie tylko naszej wspólnoty, ale całego Kościoła. I staję się takim Piotrem, który pełen wdzięku Panu Jezusowi za to, że jest triumfujący, że zmartwychwstał, bo to jest esencja naszej wiary. Boję się, trwożę się i mówię, Jezu, to nie może przyjść na Ciebie, przecież nie może w Kościele zabraknąć wiernych, tych, którzy będą dalej głosić Twoje imię. A Jezus, ten niesamowity Zbawiciel całego świata, ponownie nas uspokaja i wierzę w to wręcz bezgranicznie, mówi do każdego z nas: stań za mną. Uwaga, greckie tłumaczenie stań za mną. Piotrze, stań za mną. I jak mocno koreluje z Piotrze, pójdź za mną. I już tak na koniec, na marginesie tego mojego przepowiadania, chciałbym zaznaczyć coś szczególnego. Odejdź precz, szatanie, bo myślisz po ludzku. A więc zganienie. A więc wydawałoby się, że zaraz po tym zganieniu powinno nastąpić odrzucenie. Chęć sięgnięcia po innego, bardziej wiernego ucznia. Nic mylnego. Piotrze, jak mówi ów dominikański kaznodzieja, idąc za oryginalnym greckim tłumaczeniem, na tym się opieram, mówi: stań za mną, czyli pójdź za mną. I na tym właśnie Piotrze, który tak się boi, który nie dorozumie, nie ogarnia, do końca nie przyjmuje tego, pełen trwogi, zbuduje Kościół, którego nic i nikt nigdy nie przemoże. I tego, drodzy bracia, i tego cały Kościele masz się trzymać. Nie ma innej historii zbawienia i nie ma innej rzeczywistości, jak tylko ta, którą sam pisał Chrystus Pan, nasz Zbawiciel. Amen.